Pytania na dziś. Biegamy, przygotowania, buty, trening. Zabiegana tymi pytaniami postanowiłam sprawdzić u źródła. Pierwsza rzecz, która zwróciła moją uwagę, to ochrona stopy. Aż tu na mojej drodze, proszę, proszę, sklep dla biegacza. Chciałabym różowe, ale podobają mi się też te, te i te.
O nie, nie, nie! No to właśnie to nie są gąbeczki, <laughs> tylko amortyzacja buta jest bardziej miękki, czyli on jest pod dłuższe dystanse, to ma duże dziury, czyli to jest to, że on jest bardzo dobrze wentylowany. To są...
Jest dla takich nieregularnych biegaczy.
Dokładnie tak.
Aha, czyli but butowi nierówny. Właściwości miewają różne w zależności od dystansu, podłoża, pogody.
Przez zły dobór butów możemy nawet nabawić się kontuzji barków oraz y, układu szczękowego. <laughs>
Brzmi rzeczywiście śmiesznie, ale stopy są naszą podstawą i jeżeli na początku tej drogi jest krzywo, to napięcia nierówno rozkładają się w całym naszym ciele. No i tory też były złe.
Pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, trzeba zrobić analizę stopy tutaj na podoskopie.
Czymże jest ów podoskop? Oto maszyna, która bada stopę życiową, jej odcisk, ułożenie, łuk i wpływ na całe nasze ciało czy łańcuch kinetyczny. Po wnikliwym badaniu już wiemy.
My możemy to skorygować tutaj wkładką do butów, ewentualnie właśnie danym butem i, i wiemy też, że dzięki temu wszystkiemu mamy idealnie ustawioną tutaj naszą całą oś.
Oś Asi wymaga lekkiej korekty, a teraz już mogę przymierzyć buta. Najpierw pomiar.
I na jednej nodze pani będzie miała innego buta, na drugiego innego i będziemy sobie tutaj testować na bieżni.
Aha, jeszcze informacja o tym, gdzie i na jakich dystansach zamierzam biegać. I teraz już po włożeniu buta cofamy piętę do tyłu, a kciukiem sprawdzamy, czy jest odpowiedni zapas miejsca. Stopa musi mieć luz, żebyśmy po bieganiu nie mieli kolorowych paznokci.
Jeżeli jest mokro, deszcz, zimno, zaciągamy je mocniej, ze względu na to, że na te sznurówki się y, rozciągamy. Jeżeli jest upał, gorąc, no to je wiążemy luźniej, bo stopa bardziej puchnie. I do tego momentu praktycznie dziewięćdziesiąt procent osób wie, jak buta wiązać, ale te buty mają dodatkowe otwory. I to trzeba właśnie wykorzystać.
Tak, ja nigdy nie wiedziałam po co.
Robimy sobie taką jedną pętelkę, <clears throat> drugą, tą sznurówkę przeciągamy przez to ucho, to przeciągamy przez to uszko, zaciągamy. Dzięki temu dodatkowo nam łapie staw skokowy, mamy bardziej nogę zintegrowaną z butem.
Tadam! Jeszcze tylko testowanie na bieżni i już jestem w pełni zintegrowana z nowym butem. Wybiegam w przyszłość zatem.
Na dzisiaj stop o stopach. Następne spotkanie z Danielem Kawką, fizjoterapeutą, czyli jak zacząć aktywność fizyczną, żeby uniknąć wszelakich kontuzji.